Dobry wieczór, kochany człowieku. Jeżeli miałaś dzisiaj ciężki dzień i potrzebujesz się teraz zrelaksować, to ten film jest dla Ciebie. Skorzystamy w nim z pomocy metody EFT Tapping, żeby najpierw dać przestrzeń temu stresowi i negatywnym uczuciom, a następnie by uwolnić całe to napięcie. Dlatego zapraszam Cię, żebyś zamknęła sobie oczy, weź głęboki wdech. A następnie powiedz, jestem zestresowana i oceń intensywność tego stresu w skali od 0 do 10, gdzie 10 jest maksimum stresu, 0 wcale. Zapamiętaj sobie ten numer. Zacznij opukiwać się na punkcie karate. I weźmy sobie razem 3 głębokie oddechy. A następnie powtarzaj po mnie. Pomimo tego, że czuję tyle napięcia, miałam dzisiaj taki stresujący dzień. Czuję to napięcie w moim umyśle i czuję to napięcie w moim ciele, to decyduję się akceptować to, co teraz czuję. Pomimo tego, że czuję cały ten stres, cały ten stres w moim ciele, cały ten stres w moim umyśle i nie mogę się zrelaksować, to decyduję się akceptować to, co teraz czuję. Pomimo tego, że czuję cały ten stres i napięcie i czuję je w moim ciele i próbuję się zrelaksować, ale nie mogę, to decyduję się akceptować to, co teraz czuję. Decyduję się akceptować siebie taką i otwieram się na to, by puścić cały ten stres i napięcie i by mieć spokojny, relaksujący wieczór. I przechodzimy na punkt brwi. Cały ten stres. Cały ten stres z dzisiejszego dnia. Całe to napięcie, które czuję. To napięcie w moim ciele. Cały ten stres w moim umyśle.
Chciałabym to puścić, ale nie potrafię. Mam wrażenie, że cały czas jest tyle do zrobienia. I zastanawiam się, czy zrobiłam dzisiaj wystarczająco dużo. Cały ten stres. Wszystkie te zmartwienia. Cały stres związany z dzisiejszym dniem. Ciężko jest mi się zrelaksować, kiedy czuję się taka zmęczona. Nie mogę przestać o tym wszystkim myśleć. Wieczorami ogarniają mnie zmartwienia. Martwię się o jutro. Martwię się o przyszłość. Nie mogę przestać o tym wszystkim myśleć. Te wszystkie moje zmartwienia. Całe to ciśnienie, które nakładam sama na siebie. Ciągle mam wrażenie, że nie robię wystarczająco dużo. Powinnam już była zajść dużo dalej. Tak bardzo siebie osądzam. Tak wiele od siebie oczekuję. Czuję, że nigdy nie będę wystarczająco dobra, bo tak wiele od siebie oczekuję. Nie jestem w stanie spełniać moich wszystkich oczekiwań. Nie potrafię zrobić sobie przerwy. To nie jest bezpieczne, żeby się zatrzymać i zrelaksować. Moja głowa jest pełna tych wszystkich negatywnych myśli. Czasami nie mam nad tym kontroli. Ale teraz decyduję się coś z tym zrobić.
Decyduję się wiedzieć, że to jest bezpieczne, żeby dać im przestrzeń, żeby dać im głos. I to jest bezpieczne, żeby je uwolnić. Dzisiejszy dzień się kończy i ja daję sobie pozwolenie na to, by się zrelaksować. To jest bezpieczne, żebym mogła się zrelaksować. To jest bezpieczne, żebym mogła puścić całe to napięcie. Nie muszę znać wszystkich odpowiedzi. Ufam, że wszystko zawsze działa na moją korzyść. Teraz mogę się zrelaksować. To jest bezpieczne, żeby się zrelaksować. To jest bezpieczne, żeby odpocząć. Doceniam wszystko to, co dzisiaj osiągnęłam. I uwalniam wszystkie osądy, które mam o sobie. Zaszłam dużo dalej, niż pozwalam sobie to zauważyć. Jestem dużo mądrzejsza, niż pozwalam sobie wiedzieć. Jestem bardziej kochana, niż zdaję sobie z tego sprawę. Dzisiaj pozwalam sobie się zrelaksować. Jestem wdzięczna za to, że miałam ten dzień. Puszczam cały ten żal. Uwalniam wszystkie te oczekiwania wobec siebie. Uwalniam wszystkie zmartwienia. Uwalniam cały ten stres. Uwalniam całe to napięcie. Uwalniam je z mojego ciała. Uwalniam je z mojego umysłu. Odnajduję spokój w tej chwili. Czuję, jak moje mięśnie się relaksują. Nic innego już dzisiaj nie muszę robić.
Teraz mogę się zrelaksować, bo jutro jest nowy dzień. Zamieniam mój strach na wiarę. Wiem, że wszystko zawsze działa na moją korzyść. Dostrzegam wszystkie moje błogosławieństwa. Dziękuję za wszystkie moje błogosławieństwa. Czuję, jak całe to napięcie opuszcza moje ciało. Czuję się bezpiecznie i komfortowo. Moje ciało jest coraz bardziej zrelaksowane. Mój umysł jest coraz bardziej zrelaksowany. To jest bezpieczne, żeby się zrelaksować. To jest bezpieczne, żeby odpocząć. Zamknij oczy. Weź głęboki wdech. I oceń intensywność Twojego stresu jeszcze raz w skali od 0 do 10. Mam nadzieję, że ten stres zmalał. Życzę Ci cudownego, relaksującego wieczoru, wspaniałych, słodkich snów i cudownego dnia jutro. Jutro zapraszam do opukania tego wideo z rana, żeby Twój dzień zaczął się jeszcze lepiej. Jak zwykle dziękuję Ci za to, że bierzesz odpowiedzialność za swoje własne dobre samopoczucie. Do zobaczenia wkrótce. Pokój, kochani.